Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj na kanale Jestem Janek. Mam dla Was bardzo specjalny odcinek. Dzisiaj będę prezentował Wam pierwszy wywiad w historii mojego kanału. I jestem bardzo szczęśliwy, bo z nami jest wybitniejsza twórczyni jednego z moich ulubionych kanałów na YouTubie, Maria Kuraniec. A Maria Kuraniec jest Białorusinką, która mieszka w Polsce i na swoim kanale ona rozmawia o swoim doświadczeniu jako obcokrajowiec w Polsce. Także jak ja przy okazji, tylko ja nie jestem w Polsce na razie. Ale to jest właśnie dlatego zapraszamy dziś na kanał Maria. I tak witam serdecznie Marię Kuraniec.
Witam serdecznie, bardzo dziękuję za zaproszenie. Miło Cię widzieć.
Dobra, dobra. Tak, bardzo dziękuję, że przyszedłaś i myślę, że to będzie bardzo ciekawa dyskusja. Tak. A na początku chciałem po prostu pytać cię, że jaka jest pogoda tam w Polsce teraz?
Myślę, że tak. A no, niestety dzisiaj jest tak trochę zimno, pochmurnie i padał deszcz, ale przedwczoraj było wspaniale i nawet 20 stopni powyżej zera. Tak.
20 stopni?
Tak. <laughs>
To jest nieźle, ja myślę.
No tak, a dzisiaj tylko 8, 9.
To nie jest dobre, ale tutaj my używamy Fahrenheit i to jest dzisiaj w Teksasie 80.
<laughs> Tak. Mhm. Mhm.
To będzie, myślę, tam 20 być może stopni?
Mhm. Mhm.
Nie wiem.
To jest tak ciepło.
Tak. Ale chciałem po prostu powiedzieć, że i ja, i Maria uczyliśmy się języka polskiego. To nie jest nasz język ojczysty, ale my rozmawiamy razem po polsku i ja myślę, że Maria mówi po polsku bardzo dobrze. Także chciałbym po prostu zapytać cię, a co sprawiło cię zacząć się uczyć języka polskiego?
No, to taka nie bardzo wesoła historia, bo <laughs> zaczęłam uczyć się polskiego już w Polsce po przeprowadzce do Polski z Białorusi i o tym bardzo szczegółowo opowiadam na swoim kanale o przyczynach, dlaczego przeprowadziliśmy się z rodziną do Polski i <laughs> nie chcę do tego tematu już wracać. Mogę powiedzieć, że to tak ze względów politycznych, bo na Białorusi władzę sprawuje obecnie nielegalny prezydent i kraj znajduje się faktycznie pod rosyjską okupacją. No, dlatego byliśmy zmuszeni przeprowadzić się.
Mm.
I tu jakby dla mnie nauka języka polskiego to jest koniecznością, nie hobby, jak może być dla ciebie <laughs> teraz.
Mm. Ale ja myślę, że dla ciebie to jest przyjemność też.
Tak, tak. Uczę się polskiego już drugi rok i bardzo mi podoba się ten język. A niestety jeszcze trudno wymawiać wszystkie dźwięki tak prawidłowo, ale ćwiczę się i wydaje mi się, że za niedługo <laughs> będzie lepiej.
Mm. <laughs> Tak, i są takie łamacz języka, jak szczebrzeszynie, takie dźwięki, które bardzo trudne.
Tak. Mhm.
A ja kiedy zacząłem się uczyć polskiego, to słuchałem podcastów i tam słuchałem tylko i myślałem, o Boże, jak ja mogę nauczyć się takiego języka, to jest po prostu niemożliwe.
Mhm. <laughs> Mhm.
Ale przez czas już mogę coś powiedzieć. <laughs>
<laughs>
Tak, a
I myślę, że dajesz radę.
<laughs> dobra. Tak, ja widziałem niedawno na twoim kanale i przy okazji widzowie moi, subskrybujcie na kanał. A nazwa zmieniła się, tak?
Białorusinka.
Tak, zmieniła się nazwa.
Tak. Jak nazywa się kanał?
Tak. Polska oczami Białorusinki.
Tak, Polska oczami Białorusinka i będzie link w description. Nie wiem, jak to powiedzieć po polsku, ale po prostu bardzo proszę, teraz subskrybujcie na kanał i potem wróćcie do naszego wideo. I okay.
<laughs>
Tak, wszyscy wrócili już, my jesteśmy razem. I następne pytanie. Tak, a ja widziałem na twoim kanale, że <clears throat> jest nowe wideo o zaskoczeniach z Polski. To jest bardzo popularny temat na polskim YouTubie. Niestety ja jeszcze nie mogę skręcić takiego filmiku, bo jeszcze nie byłem w Polsce, ale jadę tym latem. Także możesz mi dać jakąś radę, co ili po prostu powiedzieć, co twoim zdaniem mnie będzie zaskakiwać.
No, <laughs> to jest takie bardzo ciekawe pytanie. Nie jestem pewna, że czy jako Białorusinka, która nie była w Ameryce, <laughs> mogę z całą pewnością powiedzieć, co cię zaskoczy, ale mogę się domyślić. Na przykład może cię zaskoczyć architektura, bo w Polsce jest wiele średniowiecznych zamków. Tak, nie widziałam wszystkich, <laughs> ale też chcę. Myślę, że zaskoczy cię jedzenie w Polsce. To kuchnia polska różni się od kuchni amerykańskiej i może zaskoczyć swoimi tradycyjnymi potrawami, na przykład pierogi z nadzieniem, to może być nadzienie z truskawek albo z twaroga, mięsa. Bardzo lubię taką tradycyjną zupę, nazywa się żurek. Ona ma taki kisły smak i tam dużo kiełbasek, mięsa, taka smaczna, <laughs> sytna, nie wiem <laughs> jak po polsku,
<laughs>
zupa. A co jeszcze może zaskoczyć? Może Ceny w Polsce. <laughs> Myślę, że w Polsce <laughs> będą ceny poniżej niż <laughs> w Ameryce.
Poniżej?
Tak, tak.
A ja myślę, że powyżej teraz tam. Ja słuchałem, że tam wszystko jest drogie teraz.
Tak, a słuchałam, że
Nie? O.
w Stanach <laughs> odwrotnie wszystko
<laughs>
drożej. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Polska jest krajem katolickim i myślę, że liczba kościołów też ciebie tu zaskoczy. Nawet jeśli ludzie nie są wierzący, nadal przestrzegają tradycji i obchodzą święta religijne i moim zdaniem życie w Polsce jest tak mocno dostosowane do tych świąt. Tak.
Tak, ja mam jednego przyjaciela tutaj z Polski i my zwiedziliśmy cerkiew, historyczną cerkiew, a ja jako turysta, a on świeci zapał i modlił się.
Mhm.
I
Mhm.
ja pytał, a jesteś wierzący? On mówił, jestem Polakiem.
<laughs> Tak, tak.
<laughs> Tak.
A no i jeszcze taka ciekawostka. Moim zdaniem w Ameryce wszystko jest bardzo duże i między miastami i w miastach trzeba podróżować na duże odległości i w żaden sposób <laughs> bez samochodu. A w Polsce, a mianowicie w Krakowie, można łatwo żyć i bez samochodu, bo mamy tu taką rozwiniętą sieć tramwajową i możemy korzystać z nią.
Bardzo ciekawie, tak. Mogę powiedzieć, że w Teksasie przynajmniej jest bardzo trudno dokądś ciekawego jechać bez samochodu. Transport tutaj nie jest najlepszy, ale w Austinie, w naszym mieście, transport jest po prostu fajny. A dalej, żeby po prostu pojechać na wycieczkę dokądś, to jest praktycznie niemożliwe bez samochodu. To jest szkoda, ja myślę.
Tak.
Tak.
Tak, a ja chciałem już dobrze dotyczyliśmy tematu o Polsce, a teraz chciałbym dowiedzieć się więcej o Białorusi a zwłaszcza o języku białorusińskim, bo ja myślę, że na twoim kanale jakby promujesz uczenie się języka białoruskiego i ja mogę powiedzieć, że nawet znam ludzi, wielu ludzi, którzy nawet nie znają, nie wiedzą, że nawet jest taki język jak białoruski. I nie wiem, możesz powiedzieć trochę o swoim języku ojczystym i to jest związane z rosyjskim? Tak, bardzo proszę.
<laughs> No tak. Język białoruski to taka moja osobna miłość. Na Białorusi niestety od 30 lat coraz rzadziej używa się języka ojczystego. To, co wynika z prowadzonej przez Łukaszenkę polityki integracyjnej z Rosją. I dorosłe pokolenie, tak jak ja, ludzi, które nie rozmawia po białorusku, wszyscy jesteśmy rosyjskojęzycznymi. Ale po protestach w 2020 roku nasze pokolenie stało się bardziej świadome języka narodowego i wielu uczy się go od podstaw, stopniowo przechodzi z rosyjskiego na białoruski. I no, ja też. <laughs> To dla mnie dość trudne, bo język białoruski moim zdaniem bardzo podobny do polskiego i często mylę wyrazy, słowa, często mylę końcówki, kiedy rozmawiam i po polsku, i po białorusku, ale nie podaję się. I wielu rodaków mnie nie rozumie, dlaczego ja to robię, dlaczego rozmawiam martwym językiem, oni tak mówią. Krytykują mnie, niektórzy ludzie mnie krytykują i piszą, że Często popełniam błędy. No, <laughs> jak jest.
Tak.
Ja staram się, <laughs> jak mogę, staram się. Tak.
Mogę liczyć, ile języków, że ludzie powiedzieli, że martwymi, jak na przykład czeski język. Mówili, że to jest martwy język kiedyś. A polski język, kiedy Polska była rozebrana na części,
Tak, wiem.
to mówili, że to jest jak język polski jest język przeszłego.
Tak? Tak. I u nas tak też mówią, zwłaszcza ludzie, którzy rozmawiają tylko po rosyjsku i nie chcą uczyć się białoruskiego. Oni często mówią, że białoruski to już martwy język i język przeszłego. <laughs> No tak, przeszłego czasu.
Tak.
I że no, nie ma sensu uczyć się białoruskiego. No, nie zgadzam się z tym. I jeżeli by wróciłam by na Białoruś, rozmawiałam by tylko w języku ojczystym, to już pryncypowo dla mnie.
Tak, ja przy okazji mam przyjaciela z Ukrainy i on mówi ze mną po ukraińsku, ja mówię mu po rosyjsku albo po polsku. Rozmawiamy, nie, rozmawiam nie wszystko, ale to jest metod komunikacji i on może mówić po ukraińsku. Ja myślę, że to jest po prostu fajnie.
No, mogę dodać, że też możemy my, Białorusini, którzy rozmawiamy po białorusku, możemy łatwo rozumieć Ukraińców i już tak było kilka razy, kiedy ze znajomymi z Ukrainy rozmawiałam po białorusku, oni po ukraińsku i wszystko było jasne, okej i fajnie, <laughs> to fajnie.
Super. Tak, to jest, myślę, że to, co robisz z białoruskim, to, co starasz się jakby, żeby przetrwała, żeby język, żeby tym językiem ludzie mówili, to jest to jest metod, nie wiem, jak to powiedzieć, zbliżenia
Presji, może jeszcze presji na reżim i zbliżenie z Ukraińcami też.
Ukraińców. Tak.
Niektórzy pisali mi, że <laughs> robię dobrą sprawę, ale nie patrzę tak daleko. Dla mnie ważne tylko teraz oczywiście swój kraj i zachowanie swojego języka, tak.
Jasne. Okej. Przy okazji chciałem zapytać jeszcze jedno pytanie o językach. Nie o języku polskim, białorusińskim lub rosyjskim.
Mhm.
A oprócz tych języków, jakie języki znasz i jakie języki chciałobyś, jakich języków chciałobyś się uczyć?
Mhm. Mhm. No, powiem tak, że <laughs> przede wszystkim polski dla mnie teraz w priorytecie i chciałabym nauczyć się do poziomu C1. I jeszcze teraz uczę się angielskiego. To tak <laughs> trudno uczyć się i polskiego, i angielskiego, i białoruskiego. No, myślę, że dam radę. <laughs> I może kiedyś, kiedy będę miała czas, chciałabym przypomnieć sobie niemiecki, którego uczyłam się w szkole i na uniwersytecie. Zupełnie o nim zapomniała. <laughs> I no, może kiedyś, <laughs> nie wiem. I może gdybym też miała czas, spróbowałabym nauczyć się hiszpańskiego, ponieważ jest to teraz jeden z najczęściej używanych języków na świecie.
Hmm. Tak.
A no jeszcze kiedy byłam na studiach, kiedy to było? <laughs> Już prawie 10 lat temu uczyłam się No, łaciński język.
Łacin?
No, tylko taki łaciński, medycyński uczyłam się w uniwersytecie medycyńskim i na uniwersytecie medycyńskim i obowiązkowo trzeba było znać łatyń. <laughs> Tak.
<laughs> Dobra, tak, ja bardzo rekomenduję hiszpański. Ja bardzo źle znam hiszpańskiego, niestety, ale często na krótkie wycieczki jeżdżę do Ameryki Północnej i w Urugwaj często jadę do Urugwaj.
Super.
Tak, i tam myślę, że i Meksyku, i po prostu oprócz angielskiego, hiszpański jest najużyteczny język.
Używany.
Tak, <laughs> używany język w naszej części świata. <laughs> Powiedzmy. Tak, ja myślę, że już rozmowa po polsku po prostu jest po prostu trochę trudna dla mnie, przynajmniej. Dla ciebie wiadomo, że nie, a dla mnie <laughs> Tak, ale chciałbym podziękować ci za to, że przyszedłaś dzisiaj na kanał.
Nie, nie, to jest trudne.
Myślę, że to było bardzo ciekawie uznać twoją historię, twoje opinie i twoje doświadczenia z językiem białoruskim. Myślę, że ja chciałbym się nauczyć czegoś po białorusku dzisiaj, teraz. Być może na końcu możesz coś nas nauczyć.
Aha, okej. <laughs> Okej. No na przykład po polsku mówimy dziękuję, a po białorusku będzie dziękuj.
Dziękuję.
Dziękuję, tak. A jeszcze kiedy mówimy po polsku Jak masz na imię? Po białorusku będzie odpowiednie jak ciebie kliczуть.
Jak ciebie kliczut?
Tak, jak ciebie kliczуть.
A, tak jak, to jest jak kliczka po rosyjsku.
No tak. Mhm.
Aha.
No, po rosyjsku kliczka to używane dla może zwierząt, a po białorusku to nie tak, <laughs> nie używamy.
A, jasne.
Mhm.
Ale myślę, że kliczka też jest nick, jak
No, może być i tak.
po rosyjsku.
No i jeszcze ciekawe mogę powiedzieć. Było to bardzo dziwne dla mnie, dlaczego w Polsce nie mówią jak po angielsku good morning, tylko dzień dobry i dzień dobry i rano, dzień dobry w obiad, dzień dobry wieczorem.
Mm, tak.
A po białorusku można powiedzieć rano dobrej ranicy.
Mm. Dobrej ranicy?
Tak, bo ranica to jest rano.
O,
No, to po polsku rano, a po białorusku ranica.
tak, tak.
Mhm.
Po angielsku mówimy good morning, good day nigdy nie mówimy.
Mhm.
<laughs> To jest po prostu dziwnie.
<laughs> Aha. Good evening, good evening. No, po polsku dobry wieczór, a po białorusku też dobry wieczór.
Mm. Mm.
No.
Dobry wieczór.
Mhm.
Dobry wieczór, good evening. Zwykle mówimy na scenie good evening, ladies and gentlemen, a nie po prostu między sobą.
<laughs>
<laughs> Tak.
Mhm.
Ale bardzo dziękuję. To był po prostu fajny wywiad i jeszcze raz zachęcam wszystkich do subskrybowania na kanał Polska oczami Białorusinką. To była Maria Kuraniec.
<laughs>
Bardzo dziękuję.
Dziękuję również. Było fajnie, zgadzam się.